Dziś pokażę Wam taki ciekawy włącznik, wyłącznik. Tutaj mamy trzyfazowy, jed, jed, podłączenie jeden przewód, drugi, trzeci, a tutaj w, na przykład wejście i wyjście, trzy przewody. A tu w środku to wygląda w ten sposób. To jest na takich sprężynkach z jednej strony, z drugiej. I tutaj jak ja naciskam, w tej chwili to to naciskam i nie jest załączone. Dopiero jak mocno nacisnę, zobaczcie, o, zaskoczy, tutaj się zaczepi taka zapaska, a tu jest normalnie wyłącznik drugi od czerwonego i się wyłączy maszyna. Było to zastosowane przy mojej pile ramowej, ale często się działo tak, że włączyłem ten zielony i pod wpływem drgań maszyny ten wyłącznik wyskakiwał. O, w tej chwili tę pozycję widzicie jest załączone, bo tutaj się zamyka obwód przez tą blaszkę. A jeśli przerwę obwód, o, jest przerwany. To taki wyłącznik to są z lat sześćdziesiątych wyłącznik. Dziękuję.